Krótkie pytanie jak? Jak zacząć przygodę z trzeźwością? Wiesz, to jest bardzo łatwe. To jest bardzo proste. Oddać się, powierzyć się tym, którzy wiedzą jak. Ty nie wiesz jak. A nie szukaj wsparcia w rodzinie, nie szukaj wsparcia w przyjaciołach, nie szukaj wsparcia w żonie, w najbliższych. Oni nie wiedzą. Wiesz, kto wie jak? Terapeuta uzależnień wie jak. Ludzie na mitingach anonimowych alkoholikach, alkoholików, przepraszam. Trzeźwiejący alkoholicy, oni wiedzą jak. Oni wiedzą, jak nie pić, bo nie piją. A pili to ciężko. Byli w czarnej dupie, mieli bardzo pokomplikowane życie na każdym etapie. W tej chwili ich życie zaczyna się układać fajnie. Są zdrowi, nie piją, zdrowieją. Na mitingach anonimowych alkoholików dowiesz się, jak inni to zrobili. Dostaniesz przykład, zobaczysz, że można. Na terapii dostaniesz informację, co robić, czego nie robić. Pamiętaj proszę, jak nie siedzieć z tym w domu sam. Wyjść do ludzi, którzy wiedzą jak. Którzy wiedzą jak, którzy mogą tobie pomóc. Potrzebujesz pomocy, samemu naprawdę jest właściwie niemożliwe. Ewentualnie możesz zakręcić butelkę, ale nie ma to wspólnego wiele z trzeźwieniem. Jest to bardzo niekomfortowy stan abstyny- trwania w suchej abstynencji z potężnym, nierozładowanym wewnętrznym napięciem. E, alkoholizm to choroba emocji, umysłu, nie? Tu na pewno pomoże terapia, tu na pewno pomoże meeting anonimowych alkoholików, ale pamiętaj, że to nie do końca działa samo, na pewno nie działa, bo to ty masz działać. Musisz mieć sto dziesięć procent uczestnictwa i zaangażowania. To działa wtedy, jeśli ty działasz. Zapraszam wszystkich, którzy zauważyli, że alkohol kosztuje ich już coś więcej niż tylko pieniądze, do zdrowienia. Zapraszam Was, pójdźcie na meetingi, pójdźcie do terapeutów, do specjalistów. Możecie się również ze mną kontaktować. Zapraszam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego, miłego dnia Wam życzę. Pa, pa.